Czyli mamy takie same prawa i jesteśmy traktowani na takiej samej równi, co
Nie mamy takich samych praw i nie mamy dokładnie takich samych obowiązków. Praw związanych z tym, że kobieta ciężarna ma inne zupełnie przywileje, to nie ruszę, no bo oczywiste, że mężczyzna w ciąży nie zajdzie. Ale w momencie, kiedy mówimy na przykład o formach troszkę innych, mamy to samo stanowisko, magazynier. Kobieta może być magazynierem, przecież ani głupsza, ani gorsza, prawda? Tylko widzisz, problem polega na tym, że kodeks pracy mówi, że kobieta może przenieść dwanaście kilo, a mężczyzna według ściągawki trzydzieści. Hmm, równouprawnienie, kurwa, tylko tam, gdzie wygodnie. Okej, nie ma sprawy. Nad głowę kobieta może włożyć osiem kilogramów, mężczyzna dwadzieścia jeden. Szarpnąć kobieta może dwadzieścia kilo, mężczyzna pięćdziesiąt. A wynagrodzenie na tym samym stanowisku musi być dokładnie takie samo, więc kto tu ma przywileje? Równouprawnienie? Jak najbardziej. Dlaczego kobiety nie dźwigają tyle samo? Przecież ani nie są słabsze, ani gorsze od mężczyzn.